Cześć, z tej strony Iza, witajcie na kanale Wysoka z książkami. Przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem, z recenzją y, Terytorium od Agnieszki Pietrzak. Zapraszam do oglądania. Thriller sensacyjny, który wciąga od pierwszych stron. Mamy tutaj podział na dziewiętnaście części, narracja trzecioosobowa i czytamy o wydarzeniach, które są przedstawiane raz z perspektywy wojska, a raz z perspektywy, z perspektywy policji. Pewnego razu podczas ćwiczeń Wojsk Obrony Terytorialnej przy granicy polsko-rosyjskiej w tamtejszych lasach dochodzi do tragicznego zdarzenia, ponieważ zostaje postrzelony mężczyzna, w sumie nawet zastrzelony przez jednego z żołnierzy, przez kaprala Derkacza, który w błędny sposób ocenia sytuację i niestety oddaje strzał. Na miejsce zostaje wezwana policja, rozpoczynają się oględziny miejsca zdarzenia, żołnierze zostają przesłuchiwani, natomiast terytorialsi nie mają zamiaru współpracować z policją. Od samego początku widać niechęć pomiędzy dwoma stronami, taką udawaną momentami miłą atmosferę, ale i tak wiadomo, że jest to robione celowo, żeby może troszeczkę uśpić czujność policji. I cała sytuacja wygląda dodatkowo źle, ponieważ zostaje zastrzelony cywil. Mamy również świadka, bardzo cennego. Jest to kobieta, która podróżowała wraz z zastrzelonym mężczyzną i zarówno policja, jak i wojsko będą chcieli mieć ją, mieć ją po swojej stronie, ponieważ jest ona no, źródłem cennych informacji. Wojsko będą, będzie próbowało przekonać ją do siebie, żeby pomogła im zataić e, prawdę, to co się wydarzyło. No a policja z kolei zdaje sobie sprawę, że właśnie ta kobieta mm, będzie takim kluczowym świadkiem i jej zeznania przyczynią się jasno do tego, co tak naprawdę się stało i kto zabił mężczyznę. Natomiast kobieta nie ma zamiaru współpracować z żadną ze stron. Ona ma swoje interesy, które chce doprowadzić do końca, mimo że mężczyzna, z którym podróżowała, został zastrzelony. Z biegiem czasu występuje coraz to większy konflikt pomiędzy policją a wojskiem. Autorka przedstawia nam, wiecie, taki pokaz sił pomiędzy dwoma stronami. Występuje próba udowodnienia takich swoich racji. Stawką jest dominacja na terytorium, na które zostali przydzieleni terytorialsi, władza, pieniądze, takie poczucie i przekonanie społeczeństwa policji do swojej strony, a wojska do swojej strony. I też życie ludzkie schodzi na dalszy plan, co prowadzi do kolejnego tragicznego zdarzenia. Treść książki na pewno szokuje, czasem też przeraża. I kiedy czytałam, zdawałam sobie sprawę, że jest to fikcja literacka, ale zastanawiałam się, czy aby na pewno. Ponieważ autorka w taki sposób przedstawiła wydarzenia, wykreowała bohaterów, czy nawet ułożyła dialogi pomiędzy nimi, Że czytelnik miał wrażenie, że jest w centrum tych wydarzeń i obserwuje wszystko, że wszystko się dzieje blisko. Jest to takie faktyczne i nawet mi przyszło przez myśl, że nie zdajemy sobie tak naprawdę sprawy, co dzieje się w takich służbach i nawet jak skutecznie um, ukrywają przed nami um, różne wydarzenia, czy policja, czy wojsko. Takie miałam wrażenie czytając tą książkę. Naprawdę jakby to było z życia wzię- jakby to było z życia wzięte, ta historia. No po prostu tak jakby się już wydarzyła i została spisana do książki. Autorka dużo razy myli tropy. Raz wydaje się, że to wojsko jest tą dobrą stroną, a policja czarnym charakterem, a za chwilę jest na odwrót. Wydarzenia są tak przedstawione. Jak czytałam tą książkę, to miałam wrażenie, że to policja właśnie tutaj miesza, a wojsko jest po tej dobrej stronie. Także to też było fajne i wszystko tak wywracało się do góry nogami. Książka ma nieco ponad czterysta czterdzieści stron. Czyta się przyjemnie, szybko, tylko miałam wrażenie, że już pod koniec było za dużo wszystkich wątków i też raz się zgubiłam, musiałam wracać do, do poprzednich wydarzeń, żeby sobie wszystko uporządkować. Także według mnie było tego troszeczkę potem za dużo. Ale to już wiecie, taka moja opinia. Polecam Wam przeczytać tą książkę, daję jej osiem na dziesięć. Dobrze, to tyle w dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!